Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców sierpnia. I powiem Wam, że zastanawiałam się, zanim zaczęłam nagrywać ten film, jak inaczej te produkty określić i stwierdziłam, że to są kosmetyki, które po prostu rozwalają system. Wszystkie te produkty są drogeryjne, droższe, tańsze, ale jednak jest to drogeria. Niektóre można złapać stacjonarnie i online, inne są dostępne tylko online, ale są to kosmetyki drogeryjne, są to kosmetyki w większości polskich marek i naprawdę są rewelacyjne. Zaczniemy sobie od pielęgnacji. Tutaj mam cztery produkty i pierwszy produkt, który jest moim absolutnym ulubieńcem tego miesiąca, jeśli chodzi o kategorię włosy, to jest odżywka emolientowa z by onlybio, Hair in Balance by onlybio. Jest to odżywka z masłem shea, olejem lnianym i olejkiem z awokado. No i powiem Wam, że to jest naprawdę odżywka, która domyka te łuski włosów. Ja z marki OnlyBio testowałam wcześniej tylko maski, miałam chyba jakąś odżywkę, ale ona nie była taka końcowa do metody O M O, zamykająca, tylko chyba proteinowa, więc używałam jej raz na jakiś czas. Tej używam co drugie mycie, czyli przykładowo we wtorek nakładam jakąś standardową odżywkę plus szampon i w drugim kroku nakładam tą odżywkę, a na przykład w czwartek używam w drugim kroku maski, żeby te włosy troszkę mocniej dociążyć, żeby je mocniej odżywić. No rewelacja, naprawdę świetna odżywka, odżywka, która jest lekka, a zarazem te włosy nie są spuszone, tylko tak idealnie dociążone, bardzo, bardzo gładkie, wyglądają po prostu przepięknie. Bardzo podoba mi się to, w jakim stanie są moje włosy na ten moment i jeśli chodzi o długość, o kolor, ale też głównie jeśli chodzi o ich stan, bo one naprawdę są takie mocno odżywione, są wygładzone, nie są takie, wiecie, posiapane, ładnie rosną. Oczywiście jest to zasługa całej mojej pielęgnacji włosów, tego, że jestem bardziej świadoma, że używam produktów z dobrymi składami, a nie nakładam oblepiacze silikonowe, które dają efekt wow na chwilę. Ale ta odżywka też dużo mi dała, bardzo ładnie te włosy zamyka, bardzo ładnie je wygładza, no wyglądają po prostu przepięknie. Także polecam, ona jest całkiem fajnie wydajna, bo ja jeszcze tutaj mam jej gdzieś tyle, a używam jej dosyć długo. Warto wspomnieć też o zapachu, bo kosmetyki OnlyBio do włosów pachną przepięknie. To są takie słodkie, delikatnie owocowe zapachy. No po prostu spa dla włosów, jeżeli nie znacie, gorąco polecam. Dalej przechodzimy sobie do produktu do demakijażu. Jest to Faceboom seria Skin Harmony. W ostatnich ulubieńcach pokazywałam Wam mleczny tonik z tej serii, a dzisiaj pokazuję Wam rozpieszczający olejek do demakijażu. Tutaj również mamy dobry skład, dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego i kto mnie ogląda regularnie, ten na pewno wie, że ja bardzo lubię masełka do demakijażu, jeśli chodzi o pierwszy etap oczyszczania. Ale raz na jakiś czas, mniej więcej raz w tygodniu sięgam po olejek do demakijażu, dlatego że nie dość, że on mi ten makijaż rozpuszcza, zmywa, to jeszcze mi skórę natłuszcza. I powiem Wam, że ten olejek to jest chyba najlepszy olejek drogeryjny, jaki do tej pory testowałam. W ostatnim czasie testowałam też olejek drogeryjny, który okazał się bublem, olejek z Isany, który robił taką mgłę na oczach, że to pojęcie ludzkie przechodzi. Po prostu nie dało się tego, wiecie, zmyć. Przez dwadzieścia sekund człowiek nic nie widział.
To też delikatnie tak może nie podrażniało, ale po prostu czuć było, że jest coś na oczach. Olejek się bardzo słabo zmywał, tak dziwnie się mazał, a nie był tłusty, więc to była bardzo dziwna formuła i nie domywał, nie rozpuszczał makijażu. W przypadku tego olejku same plusy, bo on jest faktycznie olejkowy, ale on jest tłusty w dobrym tego słowa znaczeniu. Bardzo łatwo, bardzo szybko zmywa się wodą, wszystko super rozpuszcza i dodatkowo przepięknie pachnie. Ta seria Skin Harmony to jest chyba najładniejszy zapach, jeśli chodzi o Faceboom. Polecam, jeżeli jeszcze nie znacie, to warto przetestować. Mamy tutaj sto trzydzieści mililitrów, a olejek jest całkiem wydajny. Ja zużyłam go tyle, no ale jak mówiłam, używam go raz w tygodniu, czasem dwa razy w tygodniu, żeby po prostu tą skórę natłuścić. Jakiś czas temu, wydaje mi się, że około roku temu, w jakimś filmie pielęgnacyjnym mówiłam Wam, że stosuję tą metodę od bardzo dawna i że mi się to super sprawdza, że moja skóra lubi takie dodatkowe natłuszczenie raz na jakiś czas, także olejek z Faceboom Skin Harmony polecam serdecznie. Kolejny produkt pielęgnacyjny to mleczko serum z witaminą C od Isany. I jeśli chodzi o kosmetyki Isana, jakiś czas temu nagrywałam dla Was top dziesięć kosmetyków tej marki. Chętnie pokazałabym w tym filmie wszystkie te produkty, bo one są naprawdę świetne i w dobrej cenie, ale stwierdziłam, że pokażę jeden moim zdaniem najlepszy. I jest to właśnie to mleczko. Ja nigdy nie lubiłam nakładać balsamów, bo balsamy kojarzyły mi się z lepkością, z ciężkością. Zazwyczaj te formuły były takie dosyć tłuste, nie za szybko się wchłaniały, no i czuć było tą taką nieprzyjemną, tłustą warstwę, a w przypadku tego produktu nic takiego nie ma. To jest bardzo lekkie, bardzo delikatne mleczko, które się niesamowicie szybko wchłania i po prostu na skórze go nie czuć, a bardzo ładnie, bardzo mocno nawilża tą skórę, fajnie ją odżywia. Dodatkowo ten balsam przepięknie pachnie, to jest zapach takiego tropikalnego drinka. Mamy tutaj witaminę C, więc naprawdę same plusy. Pojemność to dwieście mililitrów, cena około dziesięć złotych, więc jeżeli szukacie fajnego, lekkiego mleczka do ciała, które się bardzo szybko wchłania, które przepięknie pachnie i kosztuje grosze, to polecam ten produkt z Isany. Ostatni ulubieniec pielęgnacyjny sierpnia to prebiotyczny tonik pielęgnacyjny od marki Skintra. Ja przez ostatni miesiąc testowałam pięć kosmetyków tej marki i znowu jak w przypadku kosmetyków Isany najchętniej pokazałabym Wam wszystkie, bo one mi się bardzo dobrze sprawdzały, ale znowu stwierdziłam, że pokażę jeden moim zdaniem najlepszy, taki bardzo wyróżniający się i jest to właśnie ten tonik. On jest mleczny, on jest emulsyjny, więc coś, co ja uwielbiam, jest taki bardzo bogaty, treściwy, nawilżający, bardzo szybko się wchłania, ale nie do zera, ta skóra zostaje taka lekko otulona, on się nie klei, jest super wydajny. Mamy tutaj sporo składników nawilżających i odżywczych, więc to nie jest taki zwykły tonik, który tylko nam odświeży skórę i przywróci pH, ale też łagodzi podrażnienia, koi nam tą skórę, no i właśnie ją nawilża, bardzo przyjemnie ją otula. Jest idealny po zabiegach kwasowych, kiedy skóra jest podrażniona, zaogniona, fajnie się sprawdzi po kąpieli słonecznej, żeby tą skórę ukoić. Dla skór tłustych i mieszanych może być to idealne rozwiązanie na lato, żeby nakładać ten produkt zamiast kremu, bo on jest naprawdę odżywczy, a zarazem bardzo lekki i myślę, że z jakimś leciutkim serum fajnie by się w tej roli sprawdził, także polecam, bardzo go lubię i chętnie będę go dalej używać.
Przechodzimy sobie teraz do makijażu i zacznę od podkładu, który pokochałam w sierpniu. Jest to Miss Sporty Naturally Perfect Match. Jak testowałam ten podkład, to on mi się spodobał, ale po teście go odstawiłam, bo kolor okazał się dla mnie za ciemny. Jednak w lipcu do niego wróciłam, no i się zakochałam. Przez ostatnie kilka filmów, które dla Was nagrywałam, miałam ten podkład na skórze, no nie mogę się od niego odkleić. On jest bardzo leciutki, bardzo ładnie wygląda, bardzo naturalnie, a przy tym ma całkiem fajne krycie, wygląda świeżo, wygląda zdrowo. On nie jest rozświetlający, ale jest taki lekko promienny. Ten kolor sto sześćdziesiąt Vanilla na ten moment, kiedy jestem opalona, jest dla mnie praktycznie idealny. Taki wiecie, nie za ciemny, nie za jasny. Jest to odcień wanila, ale nie jest zbyt żółty. Podkład jest na skórze bardzo komfortowy i nawet w te upały, chociaż ma lekką konsystencję, trzymał mi się spokojnie osiem dziewięć godzin bez żadnego ubytku. Na koniec dnia gdzieś tam delikatnie się wycierał, ale się brzydko nie wyświecał, nie wyglądał tłusto. Także polecam, bardzo dobry produkt w dobrej cenie, bo on w cenie regularnej kosztuje około trzydziestu kilku złotych, ale jakiś czas temu była na niego promocja w Rossmannie i kosztował chyba ze dwadzieścia pięć. Także jeżeli się zastanawiacie, to polecam przetestować. Dalej tusz do rzęs, który wyparł wszystkie moje tusze. Jest to Eveline Cosmetics Sexy Eyes. Rewelacyjny tusz, po pierwsze pod kątem szczoteczki, bo ta szczoteczka jest dla mnie idealna. Jest to silikonowy grzebyczek z bardzo dużą ilością włosków, który przepięknie rozdziela rzęsy, dokładnie rozdziela rzęsy. Druga sprawa, ta szczoteczka nabiera idealną ilość tuszu, więc te rzęsy są podkreślone, są pogrubione, ale nie są oblepione. Ja dzisiaj nałożyłam dwie warstwy tego tuszu, więc one delikatnie opadły, ale przy jednej warstwie nie ma tego efektu i te rzęsy są fajnie podniesione, ładnie wyciągnięte. Ja najbardziej lubię efekt jednej warstwy, czasem dokładam więcej. Dzisiaj zrobiłam troszeczkę bardziej błyszczący makijaż oczu, więc chciałam te rzęsy zaznaczyć. Nie mówię, że przy dwóch warstwach to wygląda źle, ale te rzęsy minimalnie zaczynają opadać, a ja bardzo lubię efekt wyciągnięcia, efekt wydłużenia, także przy jednej warstwie te rzęsy są bardzo długie, są przepięknie rozdzielone i delikatnie pogrubione i to jest dla mnie efekt idealny. Także w mojej ocenie ten tusz jest jednym z lepszych tuszy drogeryjnych, a jeśli chodzi o tusze Eveline, to chyba jest najlepszy. Do tej pory moim ulubieńcem był Variete, ale powiem Wam, że ten jest jeszcze lepszy. Więc jeżeli macie ochotę przetestować jakiś nowy drogeryjny tusz, to zerknijcie do szafy Eveline i skuście się na ten. Myślę, że będziecie zadowoleni. On nie dość, że te rzęsy ładnie rozdziela, podkreśla, wydłuża, to jeszcze nie osypuje się, nie odbija. Formuła jest plastyczna, więc nie ma problemu, żeby zbudować ten tusz, dołożyć kolejne warstwy, bo po prostu ta pierwsza warstwa szybko nie zastyga. Także same plusy, polecam gorąco. Kolejnym ulubieńcem makijażowym jest puder z Claresy Sugar Powder z kolekcji we współpracy z Klaudią Cukier Puder. No powiem Wam, że zachwyciłam się tym pudrem. Po pierwsze leciutki jak chmurka, po drugie niesamowicie wygładzający, po trzecie lekko różowy, dający efekt fajnego odświeżenia na skórze, ale przy nałożeniu małej ilości nie daje różowej poświaty, więc puder dla mnie idealny. On ma wykończenie satynowe, także delikatnie odbija światło, skóra wygląda bardzo zdrowo, ma delikatną drobinę, ale mam wrażenie, że jak nakładam mało tego pudru, to ta drobinka się rozprasza i jej nie widać. Więc rewelacyjny produkt, cena około trzydzieści złotych, myślę, że jak za dwanaście gramów całkiem ok.
Dodatkowym walorem jest słodki zapach, bo ten puder pachnie dosłownie jak takie pudrowe cukierki i ma się ochotę go spróbować, ma się ochotę go zjeść. Rewelacyjny produkt, jak mówię, przepięknie wygładzający, leciutki, nie osadzający się na skórze, idealnie stapiający się z podkładami i też fajnie gruntujący. Że to nie jest najdłużej utrwalający puder w drogerii, ale daje radę. sześć siedem godzin ta skóra wygląda bardzo ładnie, bardzo świeżo. Później delikatnie się to zmienia, zaczyna się wyświecać, ale myślę, że i tak jak na puder satynowy, rozświetlający, to to utrwalenie jest ok, polecam gorąco. I ostatni produkt, który Wam dzisiaj polecę, to paletka. Jest to paletka z Kobo Afterglow. Dzisiejszy makijaż oczu zrobiłam głównie przy użyciu tej palety. Użyłam tylko jednego cienia z palety Glam Shop Nude Mandala. Był to jasny brąz w załamanie. Pozostałe cienie są z tej paletki. Użyłam dzisiaj tego przepięknego błysku. Jest to niesamowicie bogata złota folia, robiąca na oku efekt wow, a zarazem jest bardzo lekka, delikatna, nie obciąża powieki, nie wchodzi w załamania. Ja najczęściej nakładam błyski na suchą powiekę, bo wtedy one niby nie mają się do czego przyczepić, ale mam wrażenie, że wyglądają dużo lżej i że właśnie się nie załamują, że nie wchodzą w te załamania, bo jeżeli nakładam błysk na kleju, to zazwyczaj nałoży się go więcej, no i on troszeczkę wygląda ciężko, to nie jest do końca mój efekt. Ja wolę nakładać błyski na sucho, no i ten błysk nałożony na sucho wygląda tak. Po prostu jestem zakochana w tej palecie. Maty również są rewelacyjne. Niby są to tylko dwa brązy, ale coś jaśniejszego, coś ciemniejszego. Spokojnie da się z tej palety zrobić fajny matowy makijaż. Wystarczy tylko beżowy cień, żeby rozjaśnić kącik i żeby delikatnie te maty rozblendować. I jest ok. Maty są miękkie, jakoś super się nie sypią. Naprawdę fajna formuła, idealnie się blendują, także nie mam się do czego przyczepić. Mamy trzy błyski o różnych formułach, foliowy, bardzo bogaty złoty, mamy coś jasnego szampańskiego. Myślałam, że to będzie cień metaliczny, ale to też jest folia, tylko troszeczkę inna. To złoto jest bardziej płatkowe, ale te płatki przepięknie się na oku rozkładają i nie ma problemu, żeby je po prostu rozklepać i żeby to wyglądało jak tafla. Ten cień jest taki drobniejszy, bardziej zmielony, ale też wygląda przepięknie, też się błyszczy na bogato. Mamy też coś delikatniejszego, coś bardziej dziennego w odcieniu takiej bardzo ładnej, lekkiej brzoskwini. Także paletę bardzo lubię, bardzo chętnie po nią sięgam. Ona też jest przepięknie wykonana, ładne, proste opakowanie, złote napisy, mamy dobrej jakości lusterko, więc czego więcej chcieć. W cenie regularnej paleta kosztuje pięćdziesiąt złotych, mamy tutaj pięć cieni, więc nie jest to jakoś super tanio, ale cienie są naprawdę świetne. Za same błyski warto tyle zapłacić. Wiadomo, że można poczekać na promkę i w promocji kupić tą paletkę w naturze za niecałe trzy dychy. Ja właśnie w promocji ją kupiłam, ale jeżeli miałabym Wam powiedzieć, czy ta paleta jest warta ceny regularnej, to w mojej ocenie jest. Jest to naprawdę świetna, mała paletka, idealna do makijaży dziennych, do makijaży wieczorowych, niby tylko pięć cieni, ale naprawdę paleta ma potencjał. Także gorąco polecam, jeżeli macie tą paletę albo inne kosmetyki, które dzisiaj Wam pokazywałam, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak Wam się sprawdzają. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie również znać w komentarzach, jacy byli Wasi ulubieńcy sierpnia. Może coś fajnego odkryję, może coś nowego przetestuję. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!